Cześć! W dniach od 5 do 8 grudnia odbyły się wrocławskie targi dobrej książki. Odbyły się oczywiście w hali stulecia we Wrocławiu. Było od czwartku do niedzieli. Udało mi się pociągiem tam dotrzeć w sobotę, także pochodziłem sobie trochę po tych stanowiskach wszystkich. Ogólnie na książki patrzyłem tak pobieżnie. Nie było akurat Instytutu Rumuńskiego, na który zawsze ja liczę i od którego zawsze kupuję fajne książki związane z Rumunią, czy to reportaże, czy różne takie fabularne historie. Niestety ich nie było, tak więc tym razem skupiłem się jedynie na komiksach. Było kilka stanowisk, tak więc było co powybierać. Miałem tam swoją listę zrobioną, co chciałem kupić. Niestety nie wszystko udało mi się kupić. Część komiksów kupiłem spoza listy, tak więc można powiedzieć, że to był całkiem udany dzień. Z wydawnictw, które były na tych targach, to były Lost in Time, Centrala Mądre Komiksy, Scream, Timof Comics, Egmont i oczywiście Mandioca, na której chyba spędziłem najwięcej czasu. Tak więc przejdziemy teraz do materiału z samych targów. Nakręciłem tam kilka takich shotów, tak więc będziemy mieli taki ogólny zarys, jak to wyglądało i jak ta hala wygląda z tymi wszystkimi stanowiskami, z książkami i z komiksami. Tak więc zapraszam do następnej części materiału. Cześć, dziś jesteśmy we Wrocławiu, mamy targi dobrej książki, to jest hala stulecia. Będziemy szukać dzisiaj komiksów, jest kilka stoisk, tak więc mamy Mandiokę, mamy Lost in Time, mamy Timofa, mamy też Egmont, także coś fajnego poszukamy i wybierzemy. Będą może jakieś jeszcze spotkania z autorami, tak więc może jakiś wrysik się tutaj szykuje, tak więc zobaczymy. Jak coś to na razie, spotkamy się wewnątrz. Litwa jest gościem honorowym. Jest strefa komiksu, czyli coś dla nas. <laughs> No.
To na pewno dla przyrodnika.
Jakieś starsze rzeczy do wyboru. Są kolekcje.
I są nowości.
O zestaw tych.
Da. Ja zawsze sobie można poczytać, nie?
Tak.
Tutaj mamy Egmont, malutki kiosk.
Está basada en una novela.
Gabi?
Y ahí hay mucho Marvel, ¿eh? Tak jak puro Marvel, puro cómic casi. Chécalo, por favor.
Tutaj mamy Timofa.
Oficyna wydawnicza Silver zaprasza do sali brązowej Hali Stulecia na godzinę 15 na spotkanie, czy wciąż są wśród nas fani z przeminęłych lat. Gościem Agata Suchocka, prowadzenie Stacja. Sala dialogowa Centrum Umysłowego do godziny 15 będzie gościć autorkę Przeszywającego
Tutaj dużo takich różnych rzeczy, które wpływają na fabułę i jest tutaj jakiś tam na przykład ADHD, główna bohaterka ma ADHD i jakoś sobie z tym radzi, ale jest tutaj też na przykład tata, który ją wychowuje sam. No także naprawdę fajna historia i wiem, że mamom też się podoba, dlatego
Fundacja Progres zaprasza do sali Progres 16 na spotkanie z autorką Katarzyną Rutkiewicz książki od godziny 15 do 16.
Jest Mandioca. Kolejne stanowisko z komiksami.
Pary autorskiej książki.
Fenomenalne.
Kuluary 10, od godziny 15 do 16. Godzina od 15 do 18.
To jest też wspaniałe w komiksie, no bo powiedzmy w animacji byśmy mieli narzucone jednak tempo czytania, a tutaj możemy sobie z każdym jednym obrazkiem obcować tak długo, jak chcemy.
Również wydawnictwo
To jest będzie wrys do komiksu Circus Magnum.
Książki na miesiąc.
Dobra.
Spędzać.
Sali Czerwona.
Nie jest to najbardziej, ile chcemy i no to jest na pewno jakby wartość komiksów, nie?
Niezły tłum dzisiaj. Chodzimy, szukamy komiksów. Jest fajnie, parę już jest w plecaku. Tam jest jeszcze Scream. <laughs> Nie będzie.
Jakby, ale tak. Ja już
Witam.
Już! Nie! Jest daleko jeszcze. Poszło! Trudno. Kiedy to pan wyśle? A kiedy dojdzie? Znaczy kiedy coś wyśle, ale kiedy dojdzie? Przy tym zasięgu no tutaj. A ty wracasz do siebie, do Klej, czy gdzie?
O, tutaj mamy Centrala Mądre Komiksy.
No.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, nie wiedziałam, co już jest.
Tak, tam są dla dzieciaków.
Ewentualnie przesłuchanie.
Się tam odpowiedzialności, kontaktu z innymi, organizacji czasu. To jest takie bardziej fantasy. Też na jest Gra to jest akurat Ptasia Parada i Samoleżenie.
Znaczy, kurde, znam, ale nie jadłam, o to chodzi. Znam, ale nie jadłam.
Bohaterki najpopularniejszych książek w tym kraju na pewno je znają.
Tak więc tak to wyglądało na hali stulecia. Do domu wróciliśmy o 21:00, głodni, zmęczeni, także tą pozostałą część dnia przeznaczyliśmy na odpoczynek, a te sprawy komiksowe dopiero przełożyłem na niedzielę. Materiał jeszcze tutaj dogrywam właśnie w poniedziałek, żeby właśnie tak zrobić takie małe podsumowanie, żeby pokazać, co kupiłem, co tam było w plecaku, a nie było tego dużo, z czego sam akurat się dziwię. Tak więc przejdziemy do tego i zobaczymy, co tam wybrałem z każdego stanowiska. Na stanowisku Lost in Time kupiłem komiks Mały Astronauta Jean-Paula Ida. Jest to taka obyczajówka, może trochę dramatyczna. Chciałem na tym stanowisku kupić akurat coś innego, bo ciekawił mnie komiks Contrapasso, ale niestety nie dojechał na targi. Mam nadzieję, że to będzie dobra historia, bo to zostało mi polecone jako podobieństwo do komiksu Dom Paco Roki. Następnym stanowiskiem, które odwiedziłem, był Timof i tam akurat trafiłem na komiks, który chciałem. Jest to Epilog, którego autorem jest Pablo Velarde. Jest to komiks kryminalny, tematyka jest powojenna i dzieje się w Hiszpanii i powiązana jest z podobną tematyką, o której właśnie jest ten wspomniany komiks Contrapasso, którego nie udało mi się kupić na Lost in Time, a powiązany jest z wojną domową w Hiszpanii. Ten temat akurat dosyć mocno siadł mi ostatnio, tak więc kupuję komiksy i czytam tak jak samo jak i książki właśnie o tej tematyce. Liczę na to, że to jest bardzo świetna historia, bo oceny miało wysokie. Tak więc to będzie jeden z pierwszych komiksów, które będę czytał po tych targach.
Byłem również na stanowisku Egmontu i tam zakupiłem komiks Przygody rodziny Wayne'ów. Jest to historia z webtoona, którą można było czytać w internecie w paskach takich pionowych, ale w języku angielskim. Tutaj mamy polski język, mamy na papierze, tak więc można sobie poczytać klasycznie. Nie jest to komiks dla mnie. Wziąłem ten komiks dla nastolatki, która jest wielką fanką Damiana Wayne'a, a gdy przejrzała sobie tak pobieżnie ten komiks na samym początku, rysunki jej się bardzo spodobały, tak więc po prostu to był bardzo fajny prezent. Od razu się złożyło, że było na Mikołajki. Zajrzałem również na stanowisko Scream Comics. Tam trochę było ciężej tak z zakupem tych komiksów, bo jednak ta tematyka trochę rozjeżdża się z tym, akurat z czym ostatnio ja się interesuję. Ale wpadło mi w oko coś, co już dawno chciałem sprawdzić. Chciałem kupić jeden tom, ale okazało się, że była promka na cały zestaw, tak więc kupiłem 4 tomy Tomb Raider autorstwa Mariko Tamaki, którą oczywiście możemy znać z takich całkiem niedawnych poczynań z Detective Comics. Tak więc autorka znana, rysunki tutaj widziałem, że są nawet bardzo fajne. Nie znam tych nowych historii, miałem do czynienia z tymi starymi, które kiedyś były wydawane w TM Semic, tak więc chętnie poczytam sobie te nowe. Tak więc to było Scream Comics. Także przejdziemy do następnego. I został mi jeden komiks, akurat ze stanowiska, na którym spędziłem najwięcej czasu. Tak więc porozmawiałem tam sobie akurat z Kaśką, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, oraz z autorem Jakubem Kwiatkowskim. I jeśli już możecie się domyślać, jest to komiks Circus Magnum. Tak więc mamy tutaj autora, za scenariusz odpowiedzialny jest Paweł Rzodkiewicz, a za rysunki właśnie Jakub Kwiatkowski, od którego otrzymałem bardzo fajny wrys. Tak więc jestem bardzo zadowolony z tego komiksu, rysunki są tutaj świetne. Porozmawiałem trochę właśnie z autorem, o czym jest ten komiks. Chciałem się zapoznać tak mniej więcej o czym jest ta fabuła i było to na tyle satysfakcjonujące, że nabyłem ten komiks. Dzięki temu mogłem otrzymać właśnie wrysik fajny. Tak więc zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Naprawdę ja jestem bardzo z niego zadowolony. I wygląda to coś takiego. Jest to naprawdę świetny rysunek, świetnie pasuje do klimatu tego komiksu i nie mogę się już doczekać, kiedy siądę do niego i przeczytam cały ten komiks. W tym roku targi były dosyć skromne, nie było tych dużo zakupów, były jedynie te komiksy, które Wam przedstawiłem. Książek nie kupowałem właściwie żadnych, bo tematycznie nie było nic takiego, co interesuje mnie na dzień dzisiejszy. Tak więc dzięki temu plecak był dosyć lekki, ale targi uważam za bardzo udane, bo udało mi się porozmawiać z kilkoma fajnymi osobami. Tak więc myślę, że za rok również przyjadę na te targi. Myślę, że to będzie również sobota i mam nadzieję, że będą te same wydawnictwa, a może i nawet więcej. Będą również fajne osoby, tak więc mam nadzieję, że podobał Wam się ten materiał. Nie był długi, ale choć tyle. Tak więc pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!